A Mirek jest takim fajnym pisarzem, cudne wiersze pisze. I napisałem do niego, mówię: Mirek, może byś tak połączył klimat gór, morza, jeszcze jakbyś wplótł w to zajazd pod Caryńską. A, a, a Mirek mówi do mnie do telefonu: Maniu, ja nie znam żadnej szanty, to po pierwsze, a po drugie ja nie piszę na zamówienie. No i myślałem, że temat się rozmył. Mówię: sorry Mirek, no nic z tego. A po, po dwóch tygodniach mm, dostaję es em es a. No odbierz sobie tego e-maila. Wchodzę na skrzynkę e-mailową, a tam tekst. Połączenie gór, morza, jeszcze zajazd pod Caryńską, tylko Mirek to potrafi. A potem pół roku siedziałem, żeby zrobić do tego melodię. I tak powstała szanta wędrowca, ewentualnie szanta dziobowa. <laughs> Szant nie śpiewam, bo nie umiem, łajbą mą jest górski szlak. Żagle w niebo rozgwiażdżone, co nie daje w nocy spać. W dali wspólny jest horyzont, który woła hejaho. I zupełnie mogę przysiąc, bryzą mnie zalewa pot. Pod Caryńską moja keja suchy ląd. Hotelowy bar tawerną i przyjaciół w koło krąg. Pod Caryńską zacumuję jeszcze dziś. A ty, drogo, dalej prowadź moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Pod Caryńską moja keja suchy ląd. Hotelowy bar tawerną i przyjaciół w koło krąg. Pod Caryńską zacumuję jeszcze dziś. A ty, drogo, dalej prowadź moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Czasem trzeba zadokować, gdy ucichnie w żaglach wiatr, lub zwyczajnie boli głowa, trzeba głowie spokój dać. Po co szukać obcych lądów, po co błądzić pośród fal? Jasne światło świeci w oknach, jak latarni morskiej znak. Pod Caryńską moja keja suchy ląd. Hotelowy bar tawerną i przyjaciół w koło krąg. Pod Caryńską zacumuję jeszcze dziś. A ty, drogo, dalej prowadź moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Moje nogi, żeby szły. Pod Caryńską moja keja suchy ląd. Hotelowy bar tawerną i przyjaciół w koło krąg. Pod Caryńską zacumuję jeszcze dziś.
A ty, drogo, dalej prowadź moje nogi, żeby szły, moje nogi, żeby szły, moje nogi, żeby szły, moje nogi, żeby szły.